Pokój i dobro. Pozdrawiam Was serdecznie wszystkich, bracia, siostry, parafianie i ci wszyscy, którzy będą oglądali ten filmik. Trochę tęsknię za Wami, bo siedzę, czekam na czas spotkania. Przed nami wielka uroczystość odpustowa ku czci świętego Alberta Wielkiego. Wielki to patron, wielki człowiek, wielki umysł, ale nade wszystko wielkie serce. Człowiek, który pokochał Boga i z miłości do Boga służy Kościołowi. Jak czytamy historię naszego patrona, to myślę, że to, co on przeżył, to, co zrobił, mogłoby posłużyć na kilka filmów o kilku bohaterach, nie tylko o jednym. I czcimy go przede wszystkim jako wielkiego pasterza, zatroskanego o tych, którzy są powierzeni jego ludowi. Prośmy Pana Boga, abyśmy, wpatrując się w tego wielkiego Alberta, człowieka ogromnej wiary i wiedzy, mogli korzystać z tego, co daje nam Kościół, co daje nam życie, co daje nam Pan Bóg, byśmy nic nie zmarnowali, ale żebyśmy umocnieni łaską Bożą mogli ciągle na nowo wzrastać w tym, co daje nam zbawienie. Ta mądrość, która płynie od tego wielkiego patrona, jest nam dana i zadana, byśmy mądrze przeżywali, nie na emocjach, nie na jakichś deklaracjach, ale w postawie modlitwy i wiary to, co jest dane nam na dziś. A dziś jest ten czas upragniony przez Boga. To czas, kiedy Bóg przychodzi i upomina się o swoje miejsce w sercu i w życiu każdego z nas. I święty patron, święty Albert Wielki chce nam o tym szczególnie powiedzieć. Chce nam ukazać Boga, który czeka na człowieka, by człowiek Jemu powierzył swoje troski, cierpienia, słabości, choroby, by człowiek Bogu zawierzył we wszystkim. I wierzymy, że wyprosi nam ten dar szczególnej wiary. Wiary w chwilach zamętu, w chwilach próby i cierpienia. Myślę, że ten kryzys, który przeżywamy, związany też z naszym lokalnym wrocławskim kościołem i z tym, o czym pisze do nas nasz arcypasterz Józef Kupny, będzie to dla nas jakieś takie szczególne wołanie o to, abyśmy umieli nie szukać w tym, co złe, grzeszne, tego, co podłe, ale żebyśmy w Bogu, w Bożym sercu odszukiwali tego, co jest prawdziwym pokarmem, tego, co jest prawdziwym napojem, tego, co daje prawdziwe życie.
A życie daje nam łaska Boża. Ta łaska, która płynie z ołtarza, ta łaska, która płynie ze Słowa Bożego, które jest nam dawane, ale także i nam zadawane. Żeby się nie pogubić, żeby nie spłycić tego wszystkiego, co jest w nas i wokół nas, żebyśmy nie zatrzymali się na pokazywaniu, wytykaniu palcem czy rzucaniu kamieniami. Musimy zanurzyć się w Bożym Słowie, w Bożej miłości, w Chrystusie. W Niego mamy być wpatrzeni. Tak jest to, że siostry i bracia w Kościele mówimy moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Nie oskarżamy i nie chcemy potępiać nikogo, ale też nie chcemy, żeby niszczone było to, co święte, to, co piękne dla nas. I dlatego wszystkich ogarniamy modlitwą. Ogarniamy modlitwą naszych drogich parafian, szczególnie chorych, cierpiących, przebywających w szpitalach. Tych chorych naprawdę jest dużo w tym czasie. I do każdego chorego niesiemy błogosławieństwo i dobre słowo. Ale też niesiemy słowo pociechy dla tych, którzy płaczą, którzy są smutni, tych, którzy żegnają swoich bliskich, bo też wielu naszych ostatnio parafian odeszło. I pragniemy do wszystkich kierować słowo Bożej pociechy, Bożej łaski. Bóg jest Bogiem dobroci, Bóg jest Bogiem łaski, Bóg jest Bogiem miłosierdzia. I dlatego proszę Was, siostry i bracia, abyśmy na modlitwie się spotykając, byśmy oglądając także transmisję mszy świętej z naszego Kościoła, zaczerpali z Boga tę przeogromną moc, tę przeogromną siłę. Bo Paweł mówi, że ma być z Boga ta przeogromna moc, ta siła, która nam daje nadzieję, która daje ufność i która daje siły. Siły wbrew nadziei. I dlatego ten nasz patron, święty Albert Wielki, jest dla nas szczególnym znakiem. Może warto sięgnąć po jego historię, chociażby krótko. Może warto zobaczyć coś z jego pism. Może warto klęknąć i pomodlić się do niego. Tej modlitwy nam wszystkim potrzeba, także nam, Franciszkanom, za którą wam już też bardzo dziękujemy i dziękujemy za waszą troskę, za pozdrowienia, także za wszelkie ofiary. Za wszystko dziękujemy. No i pozdrawiam was wszystkich, szczególnie też ojca Zacheusza, który głosi Słowo Boże. Pozdrawiam moich braci, a nade wszystko was wszystkich. Pamiętajcie, że pamiętam w modlitwie o was, każdego, zwłaszcza cierpiącego, przytulam do serca, że powierzam was dobroci i miłości Bożej, że Bogu mówię o was i proszę Matkę Najświętszą, by otoczyła was płaszczem swojej miłości. A świętego patrona, Alberta Wielkiego, proszę, by jego orędownictwo było wielkie, by jego wstawiennictwo wyjednało nam to, co nam najbardziej potrzeba. Wszystkim nam potrzebna jest Boża łaska.
I niech dobry Bóg wam błogosławi. Niech was obdarzy pokojem, niech was obdarzy miłością. Pięknie do was się uśmiecham, zapewniając o modlitwie. Pragnę z całego serca wam wszystkim pobłogosławić, byście mieli wiarę, nadzieję i miłość. I żeby ten Bóg, który nas umiłował, rozmiłowany w waszym sercu, żeby tam doznawał pociechy i miłości. Wiele łaski, wiele radości i wiele pokoju wam wszystkim życzę. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.